Drodzy Państwo, przed nami Wielkanoc. W tradycji chrześcijańskiej święta najważniejsze. Święta obchodzone w czasie, gdy przyroda budzi się do nowego życia. Przyroda budzi się do życia, ale jednocześnie następuje zmartwychwstanie Boga Człowieka, Jezusa Chrystusa. Z okazji tych wielkich świąt pragniemy złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia. Życzenia składam nie tylko od siebie, ale od wszystkich osób pełniących jakąkolwiek funkcję w gminie Łask. Życzymy wszystkim Państwu, zarówno mieszkańcom, jak i gościom, zdrowych, spokojnych, radosnych, pełnych domowego ciepła, a jednocześnie pełnych wiary, nadziei i miłości świąt wielkanocnych. Niech zmartwychwstały Chrystus będzie zwiastunem samych dobrych, pogodnych chwil. Wesołego Alleluja.